Obowiązujące od kilku miesięcy regulacje dotyczące pracy zdalnej budzą kontrowersje i wiele problemów praktycznych już teraz. Podkreśla się, że dotychczas obowiązujące regulacje, które miały charakter dość ograniczony i dość minimalny, były wystarczające w znacznej części i nie było konieczne aż tak szczegółowe regulowanie zasad pracy zdalnej. Praktyka pokaże, czy nie spowoduje to odchodzenia od pracy zdalnej i powrotu do pracy stacjonarnej na dotychczasowych warunkach, tak jak miało to miejsce w przypadku telepracy obowiązującej wcześniej. Mamy jednak nadzieję, że zarówno pracownicy, jak i pracodawcy dostosują się do tych regulacji, a te przepisy, które wymagają poprawy, szybko zostaną zmienione, tak aby praca zdalna była jak najpowszechniejsza, jak najłatwiejsza i z korzyścią dla obu stron w stosunku pracy.